Łoki X bada, czy rama podszywa się pod masło. Tu mamy etykietę ramy, dodatkowo napis używaj jak masło. A nie, przepraszam, wróć. Tu nie ma słowa masła. Tu jest M, symbol listka i sło. Nikt się pod nic nie podszywa. Zestaw małego lekarza. Tylko po co ta broń? Chyba dziecko trzeba uczyć, że jak nie będzie umiało pomóc pacjentowi, to musi go dobić. Zdjęcia sprawców masowych strzelanin w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. dwudziestego drugiego maja rosyjski korpus ochotniczy, czyli Rosjanie walczący po stronie ukraińskiej, wkroczyli na teren Rosji w obwodzie biełgorodzkim i doszli do samego Biełgorodu. Po wkroczeniu do Biełgorodu rosyjskiego korpusu ochotniczego, czyli Rosjan walczących po stronie ukraińskiej, Rosja przeprowadza pilną ewakuację amunicji jądrowej z magazynu znajdującego się w obwodzie biełgorodzkim. A co by się stało, gdyby na przykład Ukraina w taki sposób pozyskała broń jądrową? Czy wpłynęłoby to na przebieg wojny? Po wkroczeniu rosyjskiego korpusu ochotniczego do Biełgorodu, czyli Rosjan walczących po stronie Ukrainy, pojawił się w internecie pewien komentarz w narracji kremlowskiej. A mianowicie Rosjanie nie powinni eskalować tak tego konfliktu i umożliwić Ukrainie swobodne przyjęcie Biełgorodu. Chyba nie chcą, żeby ukraińskie rakiety zbombardowały Moskwę i Petersburg. Działania Rosji w obwodzie biełgorodzkim są tylko niepotrzebnym rozlewem krwi. W co gra Putin, ilu Rosjan jeszcze musi zginąć? Powinni jak najszybciej rozpocząć rozmowy pokojowe. Chcecie rozjuszyć Zełenskiego? Cholera wie, co zrobi, jak się wścieknie. Przecież oni mają drony, Himarsy, Storm Shadowy. Trzęsę się i boję się.